Przed pierwszą grą, czerwone światło, zielone światło, twórcy serialu kilkukrotnie subtelnie wprowadzali jej motyw do rzeczywistego świata. Widzimy to chociażby w kolorach tablic L E D w metrze czerwonym, pomarańczowym i zielonym, czy nawet w ujęciach świateł ulicznych. To wszystko działało jak podświadome przygotowanie widza na nadchodzące wydarzenia. Ale co z drugą grą? Tutaj twórcy byli jeszcze bardziej subtelni. Kiedy Gi-hun wraca do rzeczywistości po głosowaniu o zakończeniu gry, kamera skupia się na parasolu. Widzimy go, gdy opuszcza dom byłej żony. Chwilę później jego ojczym wychodzi z tym samym parasolem. Jeszcze później, tuż przed rozpoczęciem drugiej gry, Gi-hun żartuje, że jego matka zawsze dawała mu zepsute parasole, co może być aluzją do wyzwania z plasterkiem miodu. Przypadek? Może, ale w tym przypadku niekoniecznie. Gdy uczestnicy ustawiają się w kolejce po swoje kształty, szerokie ujęcie kamery pokazuje żołnierzy rozstawionych wokół graczy. Co ciekawe, są to wyłącznie strażnicy z trójkątnymi maskami, brak kół i kwadratów. Czy to celowy zabieg, by podświadomie powiedzieć graczom, że trójkąt będzie najlepszym wyborem? Po pierwszej rundzie przeciągania liny, przegrani spadają z wysokości, a ich ciała trafiają do czarnych trumien. W jednej ze scen kamera skupia się na robotniku, który rysuje znak krzyża na wieczku trumny. Może to wyglądać jak chrześcijański symbol, ale w chińskim języku oznacza to liczbę dziesięć, co może być wskazówką na temat kolejnej gry, w której uczestnicy otrzymują dziesięć kulek. Reżyserzy podkreślają ten detal aż trzykrotnie. Raz, gdy robotnicy zamykają trumnę, potem gdy transportują ciała do spalarni, a w końcu, gdy kamera ponownie przybliża krzyż w innej scenie. Chwilę przed grą w kulki uczestnicy mają dokładnie dziesięć minut na znalezienie partnera, a sama gra, zgadza się, dotyczy dziesięciu kulek. Kolejny przypadek? Coraz trudniej w to uwierzyć. Kolejna ciekawa wskazówka pojawia się po eliminacji czterdziestu graczy. Kiedy gasną światła, kamera przechodzi do pokoju spalarni, gdzie przez moment widać szklany panel palnika. To może być zapowiedź kolejnej gry, czyli szklanego mostu. Wcześniej także pojawiło się wiele subtelnych ujęć na szkło, co może sugerować, że twórcy od początku przygotowali widza na to wyzwanie. Jeszcze bardziej intrygujący jest moment, gdy pracownicy wychodzą z pomieszczenia palników. W tle widać migotanie zielonych i czerwonych diod L E D na płytce drukowanej. Jeśli odwrócimy ich odbicie w lustrze, sekwencja wygląda następująco. Zielony, zielony, czerwony, czerwony, zielony, co przekłada się na lewy, lewy, prawy, prawy, lewy. To dokładnie układ pięciu ostatnich poprawnych kafelków w grze Szklany Most. Czy to zbyt naciągane? No być może, ale twórcy nie bez powodu skupili kamerę na tej konkretnej diodzie, co musiało się z tym coś kryć. Moim zdaniem te wskazówki pokazują, jak przemyślany jest Squid Game. Twórcy nie zostawiają niczego przypadkowi. Grają z widzami równie sprytnie, jak organizatorzy gry z uczestnikami. Każdy szczegół może mieć znaczenie, a my, jako widzowie, musimy być równie uważni, co sami gracze. Kto wie, ja... ale jak naprawdę wyglądały upadki w Glass Bridge? Gracz trzysta jeden, który odpadł po wielokrotnym skakaniu, ujawnił na TikToku, że w rzeczywistości nikt nie wpadł przez szkło. Zamiast tego uczestnicy otrzymywali polecenie szybkiego przykucnięcia, a na kamerach upadki odgrywali profesjonalni kaskaderzy, co dodawało dramatyzmu i realizmu całej scenie. Ale pełne zanurzenie w grze. Gracze byli całkowicie zaangażowani w rywalizację, nie mogli wracać do domu ani opuszczać obiektu, dopóki nie zostali wyeliminowani lub nie dotarli do finału. Producenci chcieli w ten sposób podtrzymać spójność emocjonalną i sprawić, by trudne decyzje wynikały nie tylko ze strategii, ale też z moralności i więzi z innymi uczestnikami. Teraz taktyka, kontrola i lojalności, czyli dylemat moralny. Oryginalnie Squid Game pokazywało brutalne momenty, w których uczestnicy eliminowali się poza oficjalnymi grami. W The Challenge również pojawiły się podobne sytuacje, gdzie gracze mogli dokonać moralnych wyborów, na przykład sprzymierzyć się z przyjaciółmi lub wykorzystać okazję, by wyeliminować konkurencję. Ale jak wyglądało umieranie w grze? Gracz zero trzydzieści pięć zdradził, że uczestnicy nie mieli obowiązku udawać martwych, jak mogło się wydawać po ich dramatycznych reakcjach na eliminację. Zamiast tego producenci sugerowali, że im bardziej teatralna reakcja, tym większa szansa na pojawienie się w odcinku. To wyjaśnia, dlaczego niektórzy gracze przewracali się spektakularnie, a inni po prostu siadali cicho. Ale czy wiedzieliście, że strażnicy przeszli specjalne szkolenie? Aby zachować klimat gry, strażnicy musieli poruszyć się w określony sposób. Uczyli się synchronicznych ruchów, by wyglądać groźnie i mechanicznie, niczym perfekcyjnie zorganizowana armia. I teraz pamiątka na całe życie. Jeden z ulubieńców fanów, gracz dwieście trzydzieści dwa z Ganbu Gang, obiecał, że jeśli dostanie się daleko w grze, zrobi sobie tatuaż z motywem Squid Game. Słowa dotrzymał, jego tatuaż stał się symbolem niezapomnianej przygody, jaką przeżył w programie. Choć antagonista w Squid Game pojawił się tylko na chwilę, jego obecność pozostawiła niezatarte piętno. Tajemnicza postać Gojo, znana jako komisarz lub rekruter, pojawiła się zaledwie w czterech odcinkach, a mimo to wzbudziła ogromne emocje. Po dramatycznej śmierci w rosyjskiej ruletce na początku drugiego sezonu wydaje się mało prawdopodobne, by aktor powrócił do tej roli. To, co sprawia, że sprzedawca budzi niepokój, to nie tylko jego enigmatyczna natura, ale także genialne opanowanie swojej postaci. Jego występ jako złowrogiego rekrutera dodaje postaci wyjątkowej charyzmy i siły. Jedna subskrypcja to jedna ciekawostka więcej oraz zostaw łapkę w górę oraz zobacz mój e-book Jak robić mniej, a osiągnąć więcej. Kocham was, widzowie. Ale wracając do tematu, co ciekawe, przez dwie dekady swojej kariery Gong Yoo konsekwentnie unikał ról antagonistów. Dopiero Squid Game przyniosło mu pierwsze doświadczenie jako czarny charakter. Nie jest to zaskakujące, jego ekranowa prezentacja nie wpisuje się w stereotypowy obraz złoczyńcy. Jednak sprzedawca to zupełnie inny typ złego faceta, a z Gong Yoo w tej roli trudno sobie wyobrazić kogokolwiek, kto mógłby zrobić to lepiej. Ale czy wiedzieliście, że przerażająca lalka z pierwszej gry w Squid Game Istnieje naprawdę i można ją odwiedzić? Ogromna, budząca grozę postać z pierwszego odcinka serialu znajduje się w powiecie Incheon, około trzech godzin drogi na północ od Seulu. Lalka została jedynie wypożyczona na potrzeby produkcji, a po zakończeniu zdjęć wróciła na swoje miejsce. Obecnie w cudzysłowie strzeże wejścia do Muzeum Powozów Konnych, co nadaje jej jeszcze bardziej surrealistyczny charakter. Tymczasem inny element Squid Game zawładnął internetem. Wyzwanie z cukierkami Dalgona, kruchym tofi o strukturze plastra miodu, stało się wiralowym trendem na TikToku. Użytkownicy próbują własnoręcznie przygotować ten słodki przysmak, a potem podejmują się trudnego zadania. Muszą wydobyć z niego kształt, nie łamiąc go. Ekipa produkcyjna i ja żartowaliśmy, że nasz serial wywoła szaleństwo na punkcie Dalgony. Tak jak Kingdom sprawił, że ludzie zainteresowali się tradycyjnymi koreańskimi kapeluszami gat, ale nie sądziłem, że to rzeczywiście się wydarzy, przyznał reżyser w rozmowie z The Korea Times. Ale czy ostatni odcinek Squid Game zawiera autentyczny reportaż informacyjny? Reportaż Hwang Dong-hyuk zdradził w rozmowie z The Sunday Times, że zależało mu na jak najwierniejszym oddaniu rzeczywistości koreańskich rodzin. Dlatego w finale serialu wykorzystano prawdziwe wiadomości. W jednym z ujęć prezenter mówi: w tym kraju zadłużenie gospodarstw domowych rośnie, przewyższając średnią światową. To największy wzrost na świecie poza Chinami ze względu na zniesienie rządowych ograniczeń dotyczących pożyczek finansowych. Hwang ujawnił, że ten reportaż pochodzi sprzed kilku lat, a jego treść pozostaje aktualna, zwłaszcza w kontekście pandemii COVID dziewiętnaście, która dodatkowo pogłębiła kryzys zadłużenia. Ale według Hwanga to właśnie Lee Jung-jae w dużej mierze przyczynił się do tego, że widzowie pokochali głównego bohatera. W wywiadzie na YouTube reżyser przyznał, że aktor często sugerował zmiany, które uczyniły Gi-huna bardziej troskliwym i ludzkim. Jednym z jego pomysłów była scena z pierwszego odcinka, w której Gi-hun karmi bezdomnego kota świeżo wygraną makrelą. To miało subtelnie pokazać ciepłą stronę bohatera. Dodatkowo Lee zaimprowizował także pierwszą interakcję Gi-huna z Sae-byeok, dodając postaci więcej autentyczności. Lee Jung-jae sprawił, że jego partnerka sceniczna złamała postać i wybuchnęła śmiechem przed kamerą. I to jest prawda. Podczas jednej ze scen Lee próbował włożyć słomkę do kubka Sae-byeok, po tym jak przypadkowo go przewrócił, ale nieporadnie mu się to nie udało. Jung Ho-yeon, odtwórczyni roli Sae-byeok, nie mogła powstrzymać się od śmiechu, a ta spontaniczna chwila została ostatecznie zachowana w finalnej wersji serialu. Ale wiecie, że początkowo strażnicy mieli wyglądać jak harcerze? W filmie Still Watching Netflix Hwang Dong-hyuk zdradził, że pierwotnie zamaskowani strażnicy mieli nosić mundury przypominające stroje harcerskie. Ostatecznie jednak uznał, że zbyt mocno podkreślałyby ich sylwetkę, co nie pasowało do jego wizji. Zależało mu, by strażnicy wyglądali jak mrówki w kolonii, bezosobowi, podporządkowani systemowi. Projekt ich masek również nie był przypadkowy. Chi Kyung-sun, scenografika serialu, wyjaśniła, że inspiracją były tradycyjne koreańskie maski hahoetal oraz maski szermiercze.
Ostatecznie dodano do nich prostą linię, dodając im subtelne podobieństwo do twarzy mrówki, co podkreślało ich rolę w hierarchii gry. Ale czy wiecie, że błyszczące maski V I P ów mają głębsze znaczenie? Z kolei złote, zwierzęce maski noszące przez V I P ów miały symbolizować ich potęgę i bezwzględność. Hwang powiedział w rozmowie z The Sunday Times, że te postacie reprezentują globalną elitę władzy. Ludzi, którzy niczym drapieżniki polują na słabszych. Maski pomagały podkreślić ich niemal bestialską dominację nad uczestnikami gry. Ale sprawiedliwość przede wszystkim, czyli opowiem wam trochę o zaawansowanym systemie śledzenia ruchu. Aby zapewnić uczciwość w grze Red Light, Green Light, każdy uczestnik miał na sobie tracker pomagający kamerom dokładnie monitorować jego ruchy. Ponad szesnaście kamer śledziło nawet najmniejsze odchylenia, takie jak dodatkowe kroki w czasie czerwonego światła czy subtelne drgania ciała. Każdy podejrzany ruch, zwany wydarzeniem, był analizowany, a klipy odtwarzano ponownie, aby upewnić się, że eliminacja była uzasadniona. Gracz trzysta osiemdziesiąt pięć i wyczerpująca gra w bezruch. Jednym z najbardziej frustrujących momentów dla widzów było to, gdy gracz trzysta osiemdziesiąt pięć zamarł w kucki, po czym nagle się poruszył, eliminując się z gry. Jednak uczestnicy ujawnili, że filmowanie tej konkurencji trwało godzinami, a każdy musiał utrzymać swoją pozycję przez około trzydzieści czterdzieści minut naraz. W tym kontekście wytrzymałość gracza trzysta osiemdziesiąt pięć zasługuje na uznanie. Ale dlaczego uczestnicy biegali po dywanie, a nie po piasku? W przeciwieństwie do scenariuszowego Squid Game, gdzie zawodnicy ścigali się po piasku, uczestnicy wyzwania rywalizowali na dywanowej nawierzchni. Nie była to jedynie kwestia estetyki. Bieganie po piasku mogłoby wzniecać drobinki kurzu, co zakłócałoby działaniu kamer śledzących ruch. Ale teraz opowiem wam trochę o iluzji postrzelenia. Podczas eliminacji uczestników na ich klatce piersiowej eksplodowały paczki z czarnym płynem, tworząc efekt przypominający postrzał, znany z oryginalnej serii. Twórcy długo debatowali nad wyborem między krwistą czerwienią a czernią i ostatecznie wybrali tę drugą, jako subtelne nawiązanie do atramentu kałamarnicy, co pasowało do tytułu Squid Game i było mniej drastyczne dla widzów. Ale teraz przejdźmy do teorii dotyczącego trzeciego sezonu Squid Game. Po wydarzeniach z drugiego sezonu Gi-hun postanawia infiltrację tajemniczej organizacji Squid Game. Wiedząc, że frontman jest kluczową postacią, próbuje go odnaleźć i zdobyć informacje na temat twórców gry. W tym czasie organizacja odbudowuje swoją siatkę po zamieszaniu, które wywołało ujawnienie części jej działań. Tym razem gra odbywa się w zupełnie innej lokalizacji, na mroźnym, odizolowanym terenie, na przykład na Arktyce lub wysokich górach. Zmieniają się też reguły, wprowadzane są drużyny, a gracze muszą podejmować decyzje nie tylko indywidualne, ale i w zespołach. To podnosi napięcie i prowadzi do brutalnych zdrad oraz układów między uczestnikami. Okazuje się, że niektórzy dawni gracze przetrwali lub zostali zwerbowani do pracy dla organizacji. Pojawia się na przykład Sea Baok, która jednak nie jest tą samą osobą, co w pierwszym sezonie.
To jej siostra, dorosła i poszukująca zemsty za stratę rodziny. Do gry dołącza też policjant Hwang Yoon-ho, który przeżył swoją rzekomą śmierć i teraz podobnie jak Gi-hun chce obalić organizację od środka. W miejsce zmarłego Ilnama, czyli gracza zero zero jeden, nowym tajemniczym liderem organizacji zostaje ktoś jeszcze bardziej bezwzględny. Być może osoba, której motywacje są bardziej osobiste niż tylko chęć obserwowania ludzkiego cierpienia. Może to być dawny zwycięzca Squid Game, który teraz sam organizuje rozgrywki, by pokazać, że nie ma z nich ucieczki. Fajnie też by było zobaczyć walkę Gi-huna oraz Frontmana. Podczas gdy Gi-hun stopniowo odkrywa kolejne tajemnice, dochodzi do momentu, w którym spotyka się twarzą w twarz z Frontmanem. Prawdziwa walka toczy się nie tylko o przetrwanie, ale i o moralność. Czy Gi-hun sam nie zaczyna podążać ścieżką, którą gardził? Czy stanie się częścią systemu, próbując go zniszczyć od wewnątrz? Także ciekawym pytaniem jest, jak zakończy się finał. Sezon kończy się dramatycznym cliffhangerze, organizacja jest blisko upadku, ale Squid Game wcale się nie kończy. Prawdziwi twórcy są poza zasięgiem, a nawet jeśli uda się zniszczyć jedną arenę, kolejne powstaną gdzieś indziej. Gi-hun zdaje sobie sprawę, że walka jest znacznie większa niż myślał i być może nie ma wyjścia. Może aby pokonać Squid Game, musi nim zostać. A pamiętacie może gracza zero zero jeden z pierwszego sezonu? Jednym z największych zaskoczeń w serialu było ujawnienie, że gracz zero zero jeden jest twórcą morderczej gry. Było to jednak zapowiadane subtelnie w trakcie serii. Jego imię Ilnam można przetłumaczyć jako pierwszy człowiek, co sugeruje, że mogło być pseudonimem. W trakcie sceny, gdy detektyw Hwang Yeon-ho przeglądał pliki uczestników, nie znalazł tam danych gracza zero zero jeden, co oczywiście było logiczne, biorąc pod uwagę jego rolę jako twórcę gry. Ilnam także wykazywał wyjątkową znajomość zasad i strategii, takich jak sztuczka z przeciąganiem liny, co wynikało z jego doświadczeń jako organizatora. Teraz prezent urodzinowy dla Gwa-yeong. W pierwszym odcinku Gi-hun próbuje zdobyć prezent na urodziny swojej córki Gayeong. Po przegranej w kasynie zmuszony jest poprosić dziecko o wyciągnięcie tajemniczego pudełka z automatu. Czarna paczka z różową wstążką przypomina trumny, które pojawiają się później w serialu jako sposób transportu ciał graczy. Wewnątrz pudełka znajduje się zapalniczka w kształcie rewolweru, co symbolizuje późniejszy los gracza oraz kremację po eliminacji. Północnoamerykańskie pochodzenie Saebeok. Saebeok, jedna z uczestniczek gry, północno-koreańskie pochodzenie. Gdy rozmawia z bratem, używając charakterystycznego akcentu, jednak w kontaktach z innymi uczestnikami zmienia sposób mówienia na południowo-koreański. Ten szczegół sugeruje, że próbowała unikać niechcianej uwagi, dostosowując się do otoczenia lub po prostu chciała lepiej wtopić się w grupę. Hwang Dong-hyuk, twórca Squid Game, nie tylko wymyślił gry, ale również sam je przetestował. Wraz z ekipą filmową przeprowadził symulację sześcionogiego pięcioboju, aby sprawdzić, czy gry są wykonalne i ile czasu zajmuje ich ukończenie. Początkowo zakładano, że zawodnicy będą potrzebowali dziesięć minut na ukończenie wszystkich konkurencji, ale okazało się, że wielu z nich radzi sobie w pięć minut. Być może to właśnie dlatego w serialu tempo gry jest tak dynamiczne i trzyma widzów w napięciu. A wiecie, że pierwotny tytuł serialu brzmiał Round Six? Kiedy Netflix ogłosił współpracę z Hwangiem Dong-hyukiem we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, serial nosił tytuł Round Six. Hwang wyraził wtedy radość z możliwości przedstawienia tej historii globalnej publiczności za pośrednictwem platformy Netflix i mówił o dużych oczekiwaniach wobec tej współpracy. W trakcie serialu uczestnicy szukają podpowiedzi dotyczących kolejnych gier. Jednym z uczestników, lekarzem, udaje się zdobyć informacje dzięki tajnemu układowi ze strażnikami, co jednak kończy się tragicznie. Co ciekawe, widzowie mogą zauważyć, że już od początku na ścianach dormitorium znajdowały się malowidła z podpowiedziami na temat kolejnych wyzwań. Teraz o inspiracjach scenograficznych. Scenografia serialu zaprojektowana przez Hwang Kyung-sun łączy dziecięcą prostotę z mroczną atmosferą. Jednym z głównych źródeł inspiracji była litografia Relativity autorstwa Mageskercha, która znalazła odzwierciedlenie w labiryntowych schodach. Ali miał być grany przez innego aktora. Rola Abdul Ali, uwielbianej przez widzów postaci, pierwotnie miała przypaść filipińskiemu aktorowi Carlo Aquino. Jednak z powodu ograniczeń związanych z pandemią COVID dziewiętnaście Aquino nie mógł przyjechać do Korei Południowej. W efekcie rola trafiła do Anupama, który doskonale ją wykonał. A wiecie, że te kultowe czerwone kombinezony prawie nie pojawiły się w serialu? Właśnie, te czerwone kombinezony i czarne metalowe maski strażników, które stały się jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów serialu, pierwotnie miały wyglądać zupełnie inaczej. Hwang planował, by strażnicy nosili stroje przypominające mundury harcerzy. Jednak takie ubrania zbyt dobrze podkreślały sylwetki postaci, co było sprzeczne z wizją reżysera, który chciał, by strażnicy przypominali anonimowe, w cudzysłowie, mrówki w kolonii. Finalny projekt to czerwone kombinezony i maski inspirowane maskami szermierczymi oraz tradycyjnymi koreańskimi maskami kachoetal. Ale tego na pewno nie wiedzieliście, że strategia Gihuna w grze Dalgona to sztuczka z dzieciństwa reżysera. Podczas wywiadu w ramach programu The Squid Game Cast React to Their Own Show Hwang zdradził, że pomysł Gihuna na lizanie cukierka Dalgona, aby oddzielić kształt, pochodził z jego dzieciństwa. Reżyser sam stosował tę sztuczkę, by wygrać w podobnych grach i osobiście sprawdził, czy metoda nadal działa, zanim wykorzystał ją w serialu. Ale teraz coś z serialu, ponieważ te zielone mundury uczestników były bardzo niewygodne. Zielone stroje uczestników, które stały się kultowym elementem Squid Game, zostały wykonane z taniego materiału przypominającego stare ubrania gimnastyczne. W czasie zdjęć, szczególnie przy obecności trzystu Osób na planie, tworzyły one dużo pyłu, co utrudniało oddychanie. Niektórzy aktorzy doświadczyli alergii, a ich twarze zrobiły się czerwone z podrażnienia. A wiecie, że ostatni odcinek zawierał prawdziwe doniesienia? Aby podkreślić tematykę nierówności społecznych, w finałowym odcinku sezonu pierwszego wykorzystano autentyczny materiał informacyjny. Prezenter w wiadomościach stwierdza, uwaga, cytuję, w tym kraju rośnie zadłużenie gospodarstw domowych, przewyższając średnią światową. To największy wzrost na świecie poza Chinami z powodu zniesienia rządowych ograniczeń dotyczących pożyczek finansowych. Tak właśnie było w tym programie. Fragment ten odzwierciedla realne problemy ekonomiczne współczesnej Korei Południowej. Ale co było najtrudniejsze do tworzenia? I wcale to nie był Glass Bridge, choć mogłoby się wydawać, że największym wyzwaniem dla producentów były Glass Bridge lub Red Light Green Light, to właśnie Dalgona sprawiła im najwięcej trudności. Ale dlaczego? Ciasteczko z kruchym wzorem może pęknąć w ułamku sekundy, co czyniło uchwycenie momentu eliminacji niezwykle trudnym zadaniem. Każde pęknięcie musiało być wyraźnie widoczne na kamerze, aby decyzje były sprawiedliwe. To nie wszystko. Setki identycznych ciastek również trudno było zrobić. Zespół gier przeszedł przez kilkanaście iteracji przepisu. Najpierw były zbyt kruche, potem zbyt lepkie. Zmieniono poziom glukozy, a następnie zmieniono poziom sody oczyszczonej. Wszystkie kształty musiały być wytłoczone dokładnie na tej samej głębokości, aby wszystko było uczciwe. Potrzeba było dziewiętnaście wariantów, aby uzyskać przepis i formatowanie dokładnie odpowiednie. Ale teraz wam powiem o uczciwej alternatywie dla przeciągania liny. W oryginalnym Squid Game przeciąganie liny było grą, w której siła fizyczna odgrywa kluczową rolę, co czyniło ją jednym z mniej sprawiedliwych konkurencji. Aby wyrównać szanse w The Challenge, twórcy zamiast tego wybrali grę w statki, nadal wymagającą strategii zespołowej, ale mniej zależną od siły fizycznej. Ale teraz powiem wam kontrowersję wokół gracza dwieście siedemdziesiąt osiem. Czy montaż zmienił historię? Jeden z najbardziej napiętych momentów Glass Bridge dotyczył gracza dwieście siedemdziesiąt osiem, który rzekomo odmówił przestrzegania zasady jeden skok na osobę. Przez to gracz trzysta jeden musiał wykonać kilka skoków i ostatecznie odpadł. Jednak w podcaście Just in Time for Storytime gracz dwieście osiemdziesiąt sześć ujawnił, że sprawa mogła wyglądać inaczej. Według niego gracz trzysta jeden po prostu zapomniał o ustalonym planie i sam zainicjował skoki, a cała sytuacja została tak zmontowana, by wyglądało, jakby dwieście siedemdziesiąt osiem nie współpracował. To mogłoby tłumaczyć, dlaczego po grze nikt nie miał pretensji do dwieście siedemdziesiąt osiem. Poza ostatnim graczem, który znajdował się zbyt daleko, by zobaczyć, co się naprawdę wydarzyło. Także kolejną teorią jest to, że po wydarzeniach z drugiego sezonu Gi-hun postanawia infiltrację tajemniczej organizacji Squid Game. Wiedząc, że frontman jest kluczową postacią, próbuje go odnaleźć i zdobyć informacje na temat twórców gry. W tym czasie organizacja odbudowuje swoją siatkę po zamieszaniu. Ale jakie mogą być nowe gry? Most iluzji, czyli gracze muszą przejść przez pole, na którym część powierzchni jest iluzją i może się pod nimi zawalić. Lodowy labirynt. Może być to labirynt, który zmienia swój układ, a uczestnicy muszą znaleźć wyjście, unikając śmiertelnych pułapek. Krwawe szachy. Każda figura na planszy to uczestnik, a przegrana figura zostaje brutalnie wyeliminowana. Ostatnia decyzja. Finałowa gra, gdzie zwycięzca ma wybór zakończyć Squid Game lub przejąć jego kontrolę. Ale jakie mogą być ukryte szczegóły o zakończeniu Gi-huna? Gi-hun dochodzi do momentu, w którym spotyka się właśnie twarzą w twarz z frontmanem. Prawdziwa walka toczy się nie tylko o przetrwanie, ale i o moralność. Czy Gi-hun sam nie zaczyna podążać właśnie ścieżką, którą gardził, jak wspomniałem przed chwilą? No, zobaczymy. Gi-hun także może dostać propozycję, aby przejąć kontrolę nad Squid Game i zmienić jego zasady od środka. Ostatnia scena pozostawia widza w niepewności, czy Gi-hun stanie się nowym frontmanem, czy jednak zniszczy organizację raz na zawsze. Ostatnie ujęcie to jego twarz pełna determinacji, a kamera oddala się, pokazując kolejną grupę graczy gotowych do nowej gry. Także w trzecim sezonie prawdopodobnie zobaczymy kolejną edycję śmiercionośnej gry. Tym razem w jeszcze bardziej brutalnej i psychologicznie wyniszczającej wersji. Może zostać wprowadzone nowe zasady, takie jak podział na frakcje lub rozgrywki drużynowe, gdzie uczestnicy będą musieli wybierać między lojalnością a własnym życiem. Możliwe jest także wprowadzenie nowej postaci, osoby wewnątrz organizacji, która zacznie sabotować system od środka. Jeśli Yunho dołączy do gry pod przykrywką, może próbować rozbić organizację od środka. Ale teraz ciekawostki o trzecim sezonie Squid Game. Mogą się pojawić także nowi V I P-owie. W serialu pokazano tylko kilku V I P-ów, ale w trzecim sezonie może ujawnić się, kto naprawdę stoi za całą grą. Światowa wersja Squid Game. Możliwe, że organizacja prowadzi takie gry w różnych krajach, co mogłoby otworzyć drogę do globalnej konspiracji. Zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę, bo może na trzy tysiące subskrypcji zrobię jakiś konkurs o trzysta złotych. Oraz napiszcie w komentarzu, jak myślicie, jak rozpocznie się trzeci sezon oraz jak się skończy finałowy już trzeci sezon Squid Game oraz jak podoba wam się ta seria. Do zobaczenia. Squid Game miało być filmem, gdy kryzys gospodarczy i wysokie zadłużenie mocno dotknęły Koreę Południową w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziewiątego. Hwang Dong-hyuk, zmagający się z problemami finansowymi, wpadł na pomysł historii ukazującej mroczną stronę nierówności majątkowych w formie gry survivalowej. Początkowo stworzył scenariusz w formie filmu, ale projekt nie wzbudził zainteresowania koreańskich producentów. W rezultacie Hwang odłożył swój pomysł na później. Hwang Dong-hyuk pracował nad projektem przez ponad dekadę. Choć Squid Game od razu zdobył globalną popularność, droga do sukcesu była trudna oraz bardzo długa. Hwang napisał wstępny szkic w dwa tysiące dziewiątym roku. Jednak z powodu braku zainteresowania ze strony producentów oraz trudności ze sfinansowaniem brutalnej i nietypowej historii zrezygnował z projektu, skupiając się na innych produkcjach. Dopiero około dziesięć lat później Netflix zainteresował się projektem, a Hwang przerobił scenariusz na serial, wzbogacając fabułę o wątki poboczne, które uczyniły historię bardziej angażującą. Strajk robotników w przeszłości Gi-huna ma swoje korzenie w rzeczywistości. W serialu Gi-hun pracował w dziale montażowym Dragon Motors, a po zwolnieniu przyłączył się do strajku, podczas którego zginął jego współpracownik. Historia ta ma swoje odzwierciedlenie w realnym siedemdziesięciosiedmiodniowym strajku pracowników w SsangYong Motors w dwa tysiące dziewiątym roku. Firma zwolniła wówczas ponad czterdzieści procent załogi, to około trzy tysiące osób, co miało ułatwić sprzedaż aktywów inwestorom zagranicznym. Władze stosowały wobec protestującym brutalne metody, w tym groźby, pozwy cywilne oraz ekonomiczny nacisk. W wyniku tych działań trzynaście osób związanych z protestem popełniło samobójstwo w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące jedenastym. Pamiętacie ten numer telefonu na wizytówce? On naprawdę istniał. W pierwszym odcinku serialu gracze otrzymują wizytówkę z ośmiocyfrowym numerem telefonu. Twórcy usunęli pierwsze trzy cyfry, ale pozostawili resztę, co sprawiło, że faktyczny numer telefonu był osiągalny. W efekcie właściciele tego numeru zaczęli otrzymywać liczne telefony i wiadomości od fanów. Jeden z koreańskich polityków, Hu King-yang, zaoferował nawet sto milionów wonów za odkupienie tego numeru telefonu. Lalka morderca z gry Czerwone Światło, Zielone Światło istnieje naprawdę. Ogromna lalka z gry Red Light, Green Light widziana w serialu jest prawdziwym eksponatem należącym do wioski w hrabstwie Jinnohen w prowincji Chungcheongbuk. Znajduje się przy wejściu do Muzeum Powozów Konnych o nazwie Mahaland. Po zakończeniu zdjęć lalka została zwrócona na swoje miejsce. Jung Ho-eon zadebiutowała jako aktorka w tej produkcji. Jung Ho-eon, odtwórczyni roli Kang Se-beong, zadebiutowała jako aktorka właśnie w Squid Game. Jej występ zdobył uznanie widzów i krytyków. Reżyser Hwang Dong-hyuk był pod ogromnym wrażeniem nagrania z jej przesłuchania i od razu wiedział, że to idealna kandydatka do tej roli.